Boże, w tej porannej chwili przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci za dar nowego dnia, za światło, które rozjaśnia moją drogę i za Twoją obecność, która mnie otacza. Wiem, że każda walka, którą stawiam czoła, jest w Twoich rękach, a Ty, Panie, jesteś moim obrońcą i przewodnikiem. Przyjmuję teraz wszystkie moje zmartwienia i obawy. Zrzucam je u Twoich stóp, wierząc, że Ty potrafisz je przemienić w siłę. Ty, który znasz moje serce, wiesz, jakie są moje pragnienia i trudności. Powierzam Ci moje lęki, abyś mógł zająć się nimi w swoim czasie i w swojej doskonałej mądrości. Panie, w chwilach zwątpienia pragnę odnaleźć w Tobie pokój. Proszę, abyś otoczył mnie swoją opieką, abym mógł w spokoju stawić czoła wyzwaniom. Niech Twoja miłość mnie prowadzi, a Twoja łaska napełnia mnie nadzieją, nawet w najciemniejszych momentach. Ty jesteś światłem, które nigdy nie gaśnie. Wiem, że Twoja moc jest większa niż jakiekolwiek przeciwności. Wśród burzy mojego życia Ty jesteś moim schronieniem. W każdej chwili, gdy czuję się osamotniony, przypominam sobie, że nigdy nie jestem sam. Ty zawsze jesteś blisko, gotowy, by mnie wspierać i prowadzić. Boże, dziękuję Ci za Twoją wierność, która przekracza moje zrozumienie. Czasami nie widzę rozwiązania, ale wierzę, że Ty masz plan. Twoje drogi są doskonałe, a Twoje obietnice są pewne. Daj mi siłę, bym mógł ufać Twojemu prowadzeniu, nawet gdy nie widzę przyszłości. Duchu Święty, wypełnij moje serce Twoją obecnością. Niech moje myśli i słowa będą zgodne z Twoją wolą. Proszę, abyś mnie inspirował do działania, gdyż wiem, że jesteś moim najlepszym doradcą. W każdej decyzji, którą podejmuję, niech Twoja mądrość mnie prowadzi. Ojcze, w tym czasie modlitwy oddaję Ci moje walki i przeszkody. Wierzę, że Ty jesteś tym, który walczy za mnie. Oddaję Ci moje życie, abyś mógł go używać w sposób, który przyniesie chwałę Twojemu imieniu. Niech każde moje działanie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i łaski. Na zakończenie dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność w moim życiu. Niech każdy dzień będzie świadectwem Twojej potęgi i miłości. Uwielbiam Cię, bo jesteś moim obrońcą, moim przewodnikiem i moim wszystkim. Amen. Boże, dziękuję Ci za Twoją niezmienną obecność w moim życiu. W chwilach trudnych, kiedy walka wydaje się zbyt ciężka, Ty stoisz obok mnie, dając mi siłę, by podnieść się na nowo. Dziękuję za to, że mogę zrzucić swoje troski na Twoje ramiona, a Ty zawsze jesteś gotów mnie wesprzeć. Panie, Pragnę wielbić Cię za Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi. Kiedy świat wokół mnie się trzęsie, Ty jesteś moją opoką, moim schronieniem. Twoja wierność jest jak latarnia, która prowadzi mnie przez mroki niepewności. Dziękuję, że mogę zaufać Twojemu planowi. Ojcze, w pokorze przychodzę przed Tobą, oddając Ci moje zmagania. Wiem, że Ty jesteś moim obrońcą, a Twoja moc jest większa niż wszelkie przeciwności. Cenię sobie to, że mogę oddać moje lęki w Twoje ręce, wiedząc, że w Twojej obecności znajduję pokój. Dziękuję Ci, Panie, za każdą lekcję, którą przynosisz w trudnych chwilach. Wiem, że nawet w bólu jesteś blisko, kształtując mnie na lepszą wersję samego siebie. Twoje prowadzenie jest dla mnie źródłem radości i nadziei, gdyż wiem, że każdy krok jest częścią Twojego wielkiego planu. Boże, w każdej walce, którą stawiam, Ty przypominasz mi, że nie jestem sam. Twoje słowa są dla mnie źródłem otuchy, a Twoje obietnice zapewniają mi, że będziesz ze mną, niezależnie od okoliczności. Dziękuję, że mogę liczyć na Twoją pomoc w każdej sytuacji. Panie, Twoja dobroć jest jak rzeka, która nigdy nie wysycha. W momentach zwątpienia przypominasz mi, że Twoja łaska jest wystarczająca. Dziękuję za to, że zawsze mogę zwrócić się do Ciebie w modlitwie, a Ty odpowiadasz mi miłością i zrozumieniem. Ojcze, z sercem pełnym wdzięczności oddaję Ci moje zmagania. Ty jesteś moim tarczą, moim schronieniem, w Tobie znajduję nadzieję. Dziękuję, że w każdej walce mogę znaleźć siłę w Twojej obecności, która otacza mnie i chroni przed zwątpieniem. W obliczu trudności związanych z codziennymi obowiązkami, proszę Cię, Boże, o mądrość w podejmowaniu decyzji. W chwilach niepewności, kiedy życie stawia przede mną przeszkody, pragnę znaleźć w Tobie wsparcie i kierunek. Pomóż mi dostrzegać Twoje prowadzenie w każdym wyborze, aby moje działania przynosiły chwałę Tobie. W relacjach z bliskimi proszę o łaskę zrozumienia i wybaczenia. Czasami emocje biorą górę, a słowa mogą zranić. Proszę, aby Twoja miłość wypełniła moje serce, abym mógł być narzędziem pokoju w moim otoczeniu. Chcę budować mosty, a nie mury, w relacjach, które są dla mnie najważniejsze. W obliczu zawodowych wyzwań pragnę Ci oddać moje ambicje i cele. Niech Twoja wizja mojej przyszłości stanie się moją motywacją. Pomóż mi odnaleźć pasję w pracy, aby to, co robię, miało sens i przynosiło radość. Pragnę, aby moje działania były odbiciem Twojej chwały w świecie zawodowym. Gdy staję w obliczu lęków i niepewności, proszę o siłę, by stawić im czoła. W chwilach, gdy czuję się przytłoczony, niech Twoja obecność przynosi mi pokój.
Pomóż mi zaufać, że każdy trudny moment prowadzi do wzrostu i zbliżenia do Ciebie. W kwestiach zdrowotnych oddaję Ci moje troski o ciało i umysł. Proszę o uzdrowienie dla tych, którzy cierpią, i o siłę dla tych, którzy walczą z chorobami. Niech każdy dzień będzie okazją do dbania o zdrowie, aby móc w pełni służyć Tobie i innym. W obliczu trudności finansowych pragnę złożyć w Twoje ręce swoje obawy. Proszę o przewodnictwo w zarządzaniu tym, co posiadam, i o mądrość w podejmowaniu decyzji dotyczących wydatków. Niech Twoja obfitość wypełnia moje życie, a ja pragnę być dziękczynnym zarządcą Twoich darów. W chwilach zwątpienia w sens życia proszę o przypomnienie o Twoim celu dla mnie. Pomóż mi odnaleźć pasję i powołanie, które prowadzą do spełnienia. Chcę być świadomy, że w każdej sytuacji możesz mnie użyć, aby wpływać na innych i szerzyć Twoją miłość. W każdym aspekcie mojego życia pragnę, aby Twoja obecność była moim przewodnikiem. Wzywam Cię, abyś otworzył moje serce na Twoje działanie. Pomóż mi być otwartym na Twoje prowadzenie i gotowym do działania w zgodzie z Twoją wolą. Dotarliśmy do końca tej modlitwy, ale nasza więź z Bogiem nigdy się nie kończy. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, zostaw lajka, udostępnij je komuś potrzebującemu i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych modlitw. Sprawdź także inne filmy na kanale, pełne są wiary i nadziei. Niech Bóg Ci błogosławi i do zobaczenia.